Siemaneczko, witam was w najnowszym vlogu ZDGR. Słuchajcie, taka akcja. Ja wiem, że nie wiecie, ale zaraz się dowiecie, co ja za sobą ciągnę. Patrzcie, patrzcie. Talerzuwa. Czekajcie, może byśmy przetarli z tyłu szybę. O. No, coś tam pomogło. Robimy testa, czy talerzówka... Wróć. Czy Kubota da radę z taką talerzówką? Mamy akurat tutaj na jednej wiosce w Kotowicach, zresztą i tak będziecie widzieć znak, to co ja tam będę ukrywał. Dwa pola, które trzeba zrobić talerzówą, zamiast na głęboko. A że Radek pojechał na inne kawałki fendtem, no to wziąłem, podczepiłem Kubotę. Bo i tak miała latać przede mną po kukurydzy. No ja miałem głęboszować, a Radek miał przede mną jeździć talerzówką, to mówię, zaczepię. Pojadę dzisiaj zobaczyć te dwa kawałki. Ja już znam test, jaki będzie wynik, bo już w zeszłym roku próbowałem, ale zrobimy test na YouTube'a. Jak zobaczycie, jak sobie radzi 175 koni kontra 620. Oczywiście nie będziemy robić głęboko, bo to mija się z celem. Do tego załączymy sobie GPS. Także Kubota będzie latała na GPS-ie. Najgorzej, że to małe kawałki są i zaraz trzeba będzie podnosić. Ale zrobimy tak, żeby zajeżdżać. Pierw pojedziemy na wprost całe pole, a później ze skosa. Żeby fajnie porozcinać. Jedno pole jest normalnie po kukurydzy, drugie pole jest po jęczmieniu jarym, nie, ozimym. Tak, tak. Po jęczmieniu ozimym, ale niestety tak zarosło, że no, sama trawa tam była. Byłem tam na głęboko, chciałem spróbować zrobić, bo myślałem, że może pójdzie, ale niestety nie udało się. Nie udało się. Jeden przejazd poszedł, drugi się zapchał. Ogólnie dzisiaj mamy 8 marca, więc Dzień Kobiet. No, także jedziemy. Kurczę, dmucha tym zimnem, dajmy trochę ciepełka. Dobra, widzimy się na polu. No i robimy z GPS-a. Próbujemy trójeczką. Pierw robimy na wprost. Spłycimy może trochę przód.
Albo jednak zgłębimy, nagrywa się, nagrywa się. O kurde, ale tu wyciągnąłem tego siano. Mamy sobie na dwójkę na automat. O kurde. Czekajcie, nie tu. Aj kurde, zebrało tam. Szkoda, że nie ma automatu na tym od 1C do 3C. Idziemy robić na podnośniku, w takim razie podnosić. No jakoś to idzie, wam powiem, ale to nie jest to co fendtem. Fendtem jest prędkość i można bardziej zagłębić, wtedy to już w ogóle igiełka się robi. Oj, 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 ale kolejny. Czekajcie, tak? Tu. Oj, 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 oj. Gdzie tak w fendcie? Da sobie to radę? Damy C2. Ale C3 to kurczę. Nie no, za wolno będzie na C2, na C3 idzie dychę. Chyba że spróbujemy podnieść. A czekajcie, czekajcie, bo tu mi się widzę przyciski powyłączały przez telefon. A ja się dziwię, co ona nie chce iść.
Ale powiem wam, daje radę. Daje radę. Podniosło tą talerzówkę do góry, czort wie. Nagrywa się, nagrywa. No to jedziemy. Zacząłem już drugi raz robić ze skosa. Robię teraz szósty przejazd, ale robię sobie tako, że robię przejazd, dwa przerwy, przejazd, dwa przerwy. W sumie co trzeci wjeżdżam, tak, no tak wychodzi, tak? Albo co drugi? Nie. Kurde, sam już nie wiem, chyba co trzeci. Czekajcie, 7, 8 i 9. Myślę, że to starczy na ten czas. Później jak będę robił pod kukurydzę, to zrobię skos w drugą stronę, ewentualnie drugi raz jeszcze przejadę na wprost, żeby to dobrze ładnie zarównać. Póki co tak jak jest teraz jest ok. To sobie przeleży. Też się inaczej później będzie uprawiać na pewno. Lepiej. O kurda, się zapchała. Spłycimy troszkę teraz przód. Kurczę, szyba brudna, nic nie widzę. Mam nadzieję, że dobrze ustawiłem GoPro, że będziecie wszystko fajnie widzieć. Powiem wam, Kubota daje radę. Zobaczymy jeszcze jutro. To już Radek będzie robił na pewno <laughs> jutro, kurczę. U was to nie wiem kiedy będzie, ale jutro 9 marca ruszamy na kawałek 30-hektarowy. Ja z głęboszem, Radziu właśnie z talerzówką. Czekajcie, dziewiątka to teraz 12 przejazd, 11 i 12.
Kurczę, nie widać tu za bardzo w tym monitorku, trzeba byłoby rozjaśnić jasność. Ekran znaczy się rozjaśnić. Ale powiem wam, idzie całkiem ok. Jedyne, czego mi brakuje tutaj, to tempomatu. Niby teoretycznie tu można ustawić, ale nie wiem, jak to zrobić. I wtedy sobie, tak jak ja w Fendcie mam na przykład, ustawić tempomat do roboty w polu i do nawracania. Tu musimy się nawrócić na 13 przejazd. Zrobiłem sobie tak, że jednak będę ręcznym sterował. Może jakby skrzynia była na CVT, to powiem wam, byłoby lepiej. GPS mam ustawiony na 6 metrów. Ojej. Coś tam się koło tej trawy. Nie wiem, co za bardzo wam tu mogę powiedzieć, bo to nie fendt, to ten. To nie ma co w sumie mówić. Wiecie, że jadę dychę, 2100 obrotów.
I jakoś to leci. W każdym bądź razie Kubota jak najbardziej na plus, jeżeli chodzi o to. Mieliśmy Deutz-Fahra, Agrotrona 685 na RC Shifcie, to wam powiem, że klękał Kubota, dużo ekonomiczniej szła, jeżeli o to chodzi. Dobra, to by było na tyle, trzymajcie się, yo!